Jest piątek, 24 listopada.
Codzienna liturgia słowa. W tygodniu o 5 rano. Niedzielna w sobotę o 18. Pochodnia Podcast.
Czytanie z pierwszej księgi Machabejskiej. Juda i jego bracia powiedzieli: Oto nasi wrogowie zostali starci na proch. Chodźmy oczyścić świątynię i na nowo poświęcić. Zebrało się więc całe wojsko i poszli na górę Syjon. 25 dnia 9 miesiąca, to jest miesiąca Kislew, 148 roku, wstali wcześnie rano i zgodnie z prawem złożyli ofiarę na nowym ołtarzu całopalenia, który wybudowali. Dokładnie w tym samym czasie i tego samego dnia, którego poganie go zbezcześcili, został on na nowo poświęcony przy śpiewie pieśni i grze na cytrach, harfach i cymbałach. Cały lud upadł na twarz. Oddał pokłon i aż pod niebo wysławiał tego, który im poszczęścił. W 8 dni dokonali poświęcenia ołtarza, a przy tym z radością złożyli całopalenia, ofiarę biesiadną i ofiarę uwielbienia. Fasadę świątyni ozdobili wieńcami i małymi tarczami, odbudowali bramy i pomieszczenia dla kapłanów i pozakładali do nich drzwi. A wśród ludu nastała bardzo wielka radość z tego powodu, że skończyła się hańba, którą sprowadzili poganie. Juda zaś, jego bracia i całe zgromadzenie Izraela postanowili, że uroczystość poświęcenia ołtarza będą z weselem i radością obchodzili rokrocznie przez 8 dni, począwszy od dnia 25 miesiąca Kislew. Oto Słowo Boże. Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą. Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię.
Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Oto słowo Pańskie.